Teraz jest gitara, chłopaki, jedziemy! Jedziemy do Grudziądza! Bo...
Jebać kurwa!
Ty się nagrywasz, chłopaku, ty się nagrywasz!
Żartowałem, kurwa, nie pierdol farmazonu!
Gościu, już jesteś podjebany.
Gościu, no zaraz, kurwa, poczuję zapach motoru kapcia!
Tym delimem będziesz palił kapcia?
Nie.
A czym?
Nie, na koniec sezonu, bo robię nowy strzał.
Na koniec sezonu to w zimę, czy kiedy jest koniec?
W październiku.
W październiku. A, no dobra, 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 dobra.
Tylko stopa prawie, knapa jebnął prawie.
Co ty gadasz?
Jo.
Ten Zbychu to jest wariat, nie?
Jest komisariat.
Komisariat?
No.
Obiady domowe. Ale ten Delim idzie, ja...
A ty się dziwisz, bo ja nie.
To ja nie, ja jestem w szoku.
No co, k***a, jakieś przyjęcie?
Kościół, kościół. Ludzie...
Kościół, jo?
Ha, przygazówka była? Dziadek L W G?
Ja zadro... Ja zadrobiłem. <laughs>
A, a ziomuś, ziomuś do mnie lewa w górę pokazuje, ty.
Co pokazał?
Lewą w górę. Bo mówi, mówi, że skuter ma w domu, do roboty jeździ.
<laughs>
sto dwadzieścia pięć. Nie, no bardzo, bardzo fajnie.
Ale chałupa. Ale kibel fajny.
Mencen dwa zero dwa pięć. Ty daleko jeszcze?
Gdzie?
Do Grudziądza.
Ale nie wiem, ja nie znam tej drogi.
Czekaj, bo muszę, muszę cię nagrać. Zbychu wymyślił trasę jakąś dookoła. A ten hamuje, a Zbychu nie, Zbychu twardo.
Dobra, wypierdalaj!
O, ale je. <laughs> Zbychu jak się składa, ty.
Kto?
Zbyszek.
Ty kurwa! A to! A teraz!
O kurwa.
Kurwa, on chyba specjalnie się ten wyjechał.
No, no ja, bo on mówi, że ma fajną trasę.
No to Zbyszek. Tylko nie wiem, zapomniał, kurwa, nie umiem skręcać.
<laughs> Patrz tam jaka kurwa, jaki łuczek.
Uważaj, bo tu kamienie. Ale widzę, że hamulec, hamulec i twardo idziesz. Hello!
Ja pierdolę, ile my tam kilometrów będziemy jechać?
A nie wiem, ze Zbychem pewnie ze stówę. Zbyszek chciał wczoraj jechać do R R Moto, ale mu nie odpaliła maszyna.
Odpalił?
Nie odpalił mu M T E K.
Czemu?
Bo akumulator mu padł.
Jeszcze nie jest pogoda na jeżdżenie, nie?
No jak nie?
Nie ma, jeszcze tak ciepło nie jest. Ale Mercedes, kurwa, cztery kominy!
I felgi od B M-ki. O, tu jest ten fotoradar, ty, to tu jesteśmy.
A, to, to my jechałem tak, nie? Kurwa, ale tu bym zapierdalał, jakbym miał osiemnaście koni więcej. Kurwa, nie.
Trzeba się złożyć. Łokcie do siebie, łokcie do siebie i nisko głowa.
A!
Łokcie do siebie, nisko głowa.
Ja!
Czekaj, jadę po, ponagrywać się, daj do prawej sobie. Teraz Zbynia, Zbynia, pa. Dobra. Uwaga, bo jedzie.
Jedzie dobrze!
<laughs> Jest.
Jadę, jedzie!
L W G.
Już już o co chodzi?
Dobra, jedź. Zajebiście się jedzie. To jest słońce, jest git, nie? Tylko że wieje i cię przeważa, nie?
Tak!
O, fajnie.
Dobrze ptaków, kurwa! Wypierdalać!
Pytam się, czy Delim się zmęczył?
A nie wiem, to się jego pytaj.
No ale ciężko kręcisz na obrotach, ile masz?
Siedem.
A ile masz do dwunastu czy do ilu?
Jedenaście.
A. To dużo dosyć, nie? Nie ma motorów, nie ma motorów, w ogóle nie ma motorów w ogóle.
No nie ma właśnie zero, nie?
Nie ma motorów. My też szybko jedziemy tam, bo tam jest na jedenastą, o dwunastej jest parada, tak na jedenastą trzydzieści się będą zjeżdżać dopiero, nie?
To co tam będziemy robić?
Co, no nie, no my będziemy, czekaj, która jest. My będziemy na jedenastą do parady, przejedziemy paradę i będziemy wracać. I zjemy kiełbasę, bo kiełbasa ma być.
A, już to kiełbasą.
Co, nie chcesz kiełbasy?
No?
Nie chcesz kiełbasy?
Ja jestem na diecie teraz.
Ja też.
Żeby Deli szybciej jechał.
<laughs> Tu,
Albo na prawo jazdy pójdę.
tu w prawo chyba.
Ja.
A, ja się chociaż mam za co zasłonić, kurwa, a wy co? Macie te swoje nakedy teraz. Zimno wam wieje, a ja tu szybko, ładnie schowałem się.
Jeden! Jedź, wróci wieje!
Ty jesteś chory.
No dobra, ja mam owieczkę mamy, kurwa, chłopie.
Ja się schowaj za nim, jak ci wieje.
O kurczę, co tracisz? To ja to zacimy. A to co to jest ty? Western jakiś tu będzie.
Ale wie...
Panowie, że stoją tutaj niebiescy panowie.
Ja tu mogą stać.
Ja powiem, panie, to ta kurwa ledwo pięćdziesiąt jedzie.
A widziałeś wczoraj, jak uchwyciłem sto sześćdziesiąt, nie?
Ja, ale to nie był twój licznik.
No nie, twój.
Ej, la, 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 li, li.
Kurwa, ale z powrotem będę zapierdalał, jak będzie z wiatrem.
<laughs> Ale pa, pa.
To tu patrz się, patrz się, kurwa.
Skurcz mnie wziął w biodro. <laughs> Ty, a ty rurę to aż czerwoną masz już. Ale ciepłą kiełbasę jak o***le, nie?
Kurwa, na ramię. Ja jestem kapitula.
<laughs> Dawaj na koło!
Na parze! Na parze!
<laughs> Paparzyn!
Parze!
Ty my ta...
No, Miszka dojeżdża, kurwa.
My tam przyjedziemy, a tam nikogo nie będzie, ty!
Nie, tam chwilę.
A jeszcze ten wiatr zimny, zimny wiatr. Ale fajnie się przejechać, zobacz jakie ładne, ładne pola z lewej i prawej strony. Tutaj wszystko ładnie, elegancko.
O, komiks, ale...
A wiesz, jak się pokazuje, że psy stoją, czy nie wiesz?
Napierdala się w kask.
<laughs> Jedzie ziomuś!
Dobra, ja, ja tam, ja tam motory.
Ty oni w dru... Nie, dobra. Jakiś czop jedzie. L W G mordo.
Ja mówię, mordo. Kurwa.
La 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 la.
Ja pierdolę, ja zaraz w las jedzie, kurwa, to. No, aż ptaka podniosło.
Jo. <laughs> A jakby ci tak w kask wyjebał?
Ty, ale Zbychu musi mieć tam nudno, co? Mu nic nie gra w środku.
To musi mieć?
Nudno!
No, nie, w ogóle jedziesz, tylko wiatr słychać.
No przejebane, nie? Ja sobie chociaż muzykę jakąś włączę po cichu albo coś zawsze. Pięćdziesiątka, jedziemy pięćdziesiątką.
Wiesz, ile mam teraz na liczniku?
Nie wiem.
osiemdziesiąt.
A, masz sześćdziesiąt siedem.
No, czyli o dyszkę go przekłamuje.
Albo mój przekłamuje.
Ty, a wiesz, ile jest zapytań o ten? O motory sto dwadzieścia pięć, to chwilę ktoś kupił sto dwadzieścia pięć.
Gdzie?
Ciekawe, ile za ten zima bym dostał.
Nie wiem. No bo sezon jest, to chcą kupić.
Sześć? No szóstkę bym mógł opierdolić komuś.
Dojedź do niego, dojedź do niego.
Nie, śmigę. Nie mam pary.
Hello? Jak, ta, jak tam? To i daleko jeszcze? Ile? A, to szybko. Jedź. Dobrze, daję mu.
Słuchaj to.
To muszę z drugiej strony być, daj do lewej, a ja podjadę z tej i cię nagram.
Czemu?
No nagram cię, daj do lewej.
Nie, przestań.
O. Rara. Rozkwita się, o mój rozmarynie, rozwijaj się. O ta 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 ta, To, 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 to. O mój rozma.
Kupiłem dwubetoniarkę.
Gdzie?
A gdzieś tutaj koło Grudziądza.
Aha, <laughs> kurwa, Grudziądz jest taki...
Tylko pamiętam, wracałem z nią tędy.
A. Dawaj na A jeden i lecim na Gdańsk, kurwa.
Leci kurwa do kraju, do jutro dojedziemy.
<laughs> Tu jest zajebiście, tu jest fajnie, ciepło. Moja, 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 moja.
<laughs> Ej.
Mój ziomek. Razem wódkę pili wczoraj.
Patrz, kurde to. Ale no to odkręciłem.
Ach, elegancko, fajnie się jedzie.
Ja nie umiem jeszcze luzu znaleźć jak na postoju.
<laughs> Co ty gadasz, serio?
No nie umiem, muszę się to wyczuć to.
Ale, ale pokazuje ci się kontrolka, czy nie?
No pokazuję! A, rondo, jeszcze na rondzie nie jechałem motorem.
Jedzie ziomek.
Ziomek, ziomek, ziomek. Mam się z nimi brać?
No jedź za Zbychem, dawaj.
Jaka chwała? Wziąłeś, wziąłeś też tych parchów?
No to ja jest za tobą jadę.
Aha.
Lewy.
Zbyszek tutaj nie przybiera w środkach myśli. Ja się wtopiłem w tłum. Jadą duże motory i sto dwadzieścia pięć. Zbyszek chciał posłuchać Dalina.
<laughs> Panie, pokaż jak to chodzi.
<laughs> Wiem, kurwa, czytałem poradnik dla początkujących motocyklistów.
<laughs> Ale faktycznie idzie się wyłożyć, nie? No opona się szybko ślizga.
To też się nie dziwię.
Ja się wcale nie dziwię, bo to kurwa przecież... To teraz, to teraz, to teraz, to teraz, to teraz. Patrz, dobrze. Siema byku, kurwa.
<laughs> Ale schował rękę, jak cię zobaczył, ty.
Kurwa, rozdzieliliśmy się.
Dobra, no to jedź za Zbychem.
Jadę za Hondą teraz.
<laughs>
Chuj wie, jak to się jeździ, kurwa, tory. Kurwa, prawo dżungli, kurwa, w tym Grudziądzu.
Uważaj, bo skręca. A Zbyszek? Zbyszek też skręca. Jadą motory. Siema, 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 siema.
Kurwa, jak ja tam zajadę, to ludzie oszaleją. Chodzi jak kosiara, wygląda jak sześćset. Dobra, Zbyszek, gdzieś się jedziemy zaparkować, bo ja chcę sobie zajarać.
<laughs> Nie, nie ma palenia, jak się jeździ. Te motory już wracały przecież.
No widziałem właśnie.
<laughs> Może to koniec już, ty.
A która godzina?
Je, jedenasta cztery. Łen, do czasu mam zajebisty. Tam do przodu. Palaski.
<laughs> Zbyszkowi, kurwa.
<laughs> L W G? O panowie! <laughs>
<laughs>
O kurwa.
Gdzie mam jechać? Na sam koniec?
No jedziemy.
Co?
Siema.
Mam na koniec jechać sam, czy co?
Jedź za Zbychem. Zbychu zrobi tak, żeśmy mieli gdzie stanąć.
Kurwa, daleko jeszcze. Jedziemy na tą łąkę, co?
No nie, Zbychu gdzieś tam jedzie.
I potem będziemy jechać wszyscy w rządku?
No.
Ale zabawa.
Beka, co? Ładnie tu.
Dobra, tutaj na tą łąkę, co?
Dawaj, Zbysiu. Seba, dawaj w ten.
Tutaj?
No ale tak się ustaw. Daj mu. Już, sorry, sorry. Daj mu.
Też jak
Ten niebieski, no. Patrz, Seba. Gdzieś. No. Na. Daj mu. Daj mu. Chyba mi się to nie podoba, wiesz? Ja wolę te większe.
Mi się to podoba.
No stary, nie.
A, S V G S, kurwa. O, S V też fajne. A sześćset pięćdziesiąt.
To jest silnik jak mój, nie? Podobny.
No. No, którego?
Idziemy dalej. Masz R jeden. Masz R jeden.
Sprzedał dla niego F M C na motocykl, nie?
No.
S V D trzysta pięćdziesiąt tysięcy.
Co ty gadasz?
Składał motocykl na targi, na, na wystawy, nie?
No.
Mają felgę do tego motocykla trzy D, nie?
No.
Ta felga kosztuje? Jedna?
Nie, nie wiem.
osiemdziesiąt tysięcy.
Ja pierdolę.
I silnik wyszedł.
A miałem tego, tylko że starszy model, to jest siedemset pięćdziesiąt, a miałem sześćset pięćdziesiąt, nie? Debile, ale nie ma żadnej. Twoja?
No nie. Ale mam model P jeden i tak. Stara miłość nie przyjęła.
Ale tu motorów tutaj.
Tu jest tak, tak to nie R zero cztery. A,
Pa, Seba, kupuj. Kolonia specjalna. R R? O, dobrze, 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 dobrze. Dobrze. A materiał będzie. Kolonia specjalna.
o, kurwa, siemano. W końcu z powrotem do mota. Młodego szkolić, no?
Cześć, Szymon.
Zaraz taka zapierdala.
Pa, szeleczki elegancko, nie?
Dobrze, szkol młodego. O, patrz, możesz sobie popatrzeć od razu na swojego.
No. Mój ma dopiero siedem miesięcy, ale szelki mówię jakieś.
W przyszłym roku będzie jeździć.
<laughs> Pewnie, że tak. Faktycznie. Kurde, zamiast cały czas jechać to... Pała. Przerwa. To jest też ładne, nie? Takie kurde wojskowe, nie wiem jak to nazwać. Jakiś bober, ale... Ale to ta beleczka jest zajebana, ty. Tysiączka.
Właśnie to pojawi,
To w ogóle... Biedy nie ma, nie? To się prezentuje.
dwieście pięćdziesiąt.
Jeba. Jeba, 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 jeba.
Ani chodnika, ani nic. Ja jeżdżę z roletami w promieniu pięćdziesięciu kilometrów, nawet to takie małe gminy czy coś, to mają fajniej zrobione. Jadę do klientki, a oni mają kurde kostkę zrobioną, a jeszcze poprzednio u mnie był znowu piach.